Cześć, tutaj Monika. Dzisiaj kolejne warsztaty DIY, zróbtosam, i zaprezentuję Wam kwietnik pleciony z makramy. Końcowy efekt będzie wyglądał w ten sposób. Jest to bardzo prosta rzecz, więc mam nadzieję, że będzie to fajna dla Was zabawa. Zapraszam. Do przygotowania kwietnika będziemy potrzebować sznurka. Ja wzięłam o grubości 5 mm sznurek pleciony w kolorze gri. I potrzebujemy wyciąć równej długości 6 sztuk sznurka 3 metry. Dodatkowo do zawieszenia będziemy potrzebować kółeczko. Ja mam akurat metalowe, może być również drewniane. I nożyczki. Także to jest cały zestaw do robienia makramy. Zapraszam serdecznie na tutorial. Zaczynamy. Kółeczko wieszamy sobie na wieszaku bądź na jakimś gwoździku. Wszystkie 6 sznurków składamy na pół i przeplatamy przez kółeczko. W ten sposób. I tak wszystkie 6. Okay. Pierwsze 4 sznurki oddzielamy. Bierzemy w palce dwa środkowe i robimy węzeł, zaczynając od przodu. Przekładamy prawej strony sznureczkiem do tyłu, przeplatamy i trzymając paluszkami robimy węzełek gdzieś na wysokości 3-4 cm.
Delikatnie przyciskamy i znowu to samo. Do przodu, do tyłu i zaciskamy. I takich węzłów potrzebujemy 17.
Mamy trzy pierwsze lewoskrętne sploty i mniej więcej w tej samej odległości zaczynamy robić węzeł płaski. Robi się go podobnie jak lewoskrętny. Zaczynamy tak samo, czyli od lewej strony. Robimy sobie na przykład o, gdzieś tu. I żeby był on węzłem płaskim, robimy to samo, tylko że od prawej strony. Czyli przekładamy prawy do przodu i lewy na tył. Po prostu robimy lustrzane odbicie tego pierwszego. I tak na zmianę. Lewa, prawa, lewa, prawa. I powtarzamy 15 razy.
Mamy gotowe trzy sploty płaskie. Mamy przygotowane takie trzy sploty. I teraz musimy sobie dopasować, na jakiej wysokości zawiązać doniczkę. Tak sobie zrobię mniej więcej. Tutaj. I ostatnim węzełkiem będzie też węzeł płaski, tylko że bierzemy wszystkie sznurki w jedno i tak samo. Lewy do przodu, prawy idzie tyłem.
Pierwszy i odwrotnie, prawy do przodu, lewy tyłem. Coś mi tu ubiegło. Umieszczamy naszą doniczkę z kwiatkiem. Sznureczki możemy ściąć na odpowiedniej długości. Ja to zrobię gdzieś mniej więcej. I tak oto wygląda kwietnik, który zrobiliśmy dzisiaj na warsztatach. Możemy go sobie powiesić na karniszu, możemy na tarasie, więc polecam pobawić się plecionkami. Mega frajda i piękne wizualne doznanie. Zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć!